Nicky, this is Ray Boccino, the man keeping your Irish friends in liquor.
I thought I was doing that.
I hear you need work. I want to throw you a bone, Nicky. Come over to Drusilla's in Little Italy. We'll have a little sit down.
Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest dziewiętnasty odcinek z naszej serii Zagrajmy w G T A cztery. I jak widzicie, odezwał się do nas Ray, co ciekawe. Ray Boccino, ten, który właśnie współpracuje z rodziną McReary, jak pamiętacie. No i będziemy mieli dla niego pierwszą misję, także lećmy. Po drodze sobie jeszcze skoczymy do Ammu-Nation, bo trochę mimo wszystko kamizelki by się przydało, jak pamiętacie, po ostatnim napadzie na bank to <laughs> trochę do ledwo zdrowia mi zostało, także przespałem się na chacie. Nie wiem, czemu mnie zrespiło na tej drugiej wyspie, tej najmniejszej, bo trochę teraz mam daleko, ale trudno. No, także jedziemy sobie do Ammu-Nation w tym momencie. I mówię, zapisałem sobie grę i właśnie ktoś jeszcze dzwoni.
Niko, my boy, this is Packy's brother, Gerald McReary.
Jerry, how's it going?
Good. Got a little business opportunity I need your help with. Come and see me at my ma's house. Use the back entrance.
Okej, jeszcze Gerry się do mnie odezwał. No dobra, ale to może Gerry'ego na razie zlejmy. Jak, jak już jadę do Raya, to już jedźmy do Raya, bo tak, taka ciągła zmiana trasy, czy gdzie my? A nie, my jesteśmy na tej wyspie, patrzcie. Dobra, to pojedziemy do Gerry'ego w takim razie. Niech będzie. <laughs> Będziemy się trochę miotać, wybaczcie. Dobra, okej, no to myślę, że polecimy sobie do Gerry'ego właśnie. Skoro jesteśmy na tej wyspie, to nie będę do Raya jechać, bo do niego jednak trochę długo jeszcze, długa jeszcze droga. Pozwólcie, że sobie właśnie tylko kupię kamizelkę, bo po ostatnim napadzie właśnie, kurczę, no ledwo żeśmy przeżyli, jak pamiętacie.
Feel free to browse, buddy, but don't try anything funny.
I to dosłownie już mi zdrowie migało na czerwono. Dobra. Jeszcze Paki dzwoni?
Niko, I got a favor to ask you.
What is it?
Well, you've been spending time with the rest of my family. I figured you may as well complete the set. You remember my brother Derek? Came along on the bank job?
Sure.
He's in a bad way. Last I heard, he was spending his hours in some park in Acton. Go down and check on him. Me and Gerald will cover any expenses incurred.
All right, man. I'll go find him.
Okej, jeszcze kolejny teraz Derek tym razem, okej. Okay. Tylko, aha, on jest w ogóle na tamtej wyspie, dobra, to do Dereka pojedziemy sobie dosłownie na samym końcu.
Sorry.
Panie, suwać dupę! Nie widzisz pan, że jadę? Nieważne, że to chodnik, wiem o tym. <laughs> Co się tak gra zacina, ej? Co jest? Powinienem mieć stabilne sześćdziesiąt. Co się dzieje? No halo, co się tak zacina? To Windows coś robi w tle? Nie, no nie, ro- nie robi nic. To czemu tak? Aj, to G T A cztery. Dobra. Także mówię, polecimy sobie do Gerry'ego, no bo jest najbliżej. A później udamy się do Raya. Chyba że Gerry będzie miał jeszcze jakąś misję dla nas, zobaczymy. Dobra. Tu, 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 tu fajna muzyczka leci. W ogóle też właśnie podgłośniłem trochę radyjko. A i moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. E, chciałem wspomnieć, że wybaczcie za to, że nie pojawił się wczoraj odcinek z Maxa Payne'a. Cholera jasna.
Cousin, it is your You wanna go shoot?
Nie, nie mam ochoty. <laughs> Moi drodzy, chciałem wspomnieć, że wybaczcie za to, że nie pojawił się wczoraj odcinek z Maxa Payne'a trzy. Ja nagrałem ten odcinek, e, tylko problem w tym, że nie zdążyłem go już wyrenderować, bo filmik waży około dziewięćdziesiąt giga, tak czysto nagrany. I zanim się przetworzyło audio w hitfilmie, ja nawet nie zdążyłem tego zrobić. I jeszcze zanim by się to wyrenderowało, nie zdążyłem po prostu, no nie starczyło mi najzwyczajniej w świecie czasu na to. Także mówię, odcinek nagrałem, ale niestety, no właśnie nie zdążyłem go wyrenderować, ale dzisiaj już się pojawi, myślę. Także, także spokojnie. Dobra. Czyny mówią głośniej niż słowa. To prawda.
No one's here. Just you and me. Come in, come in. Beer?
No, thank you.
Oh, I agree. Let's have whiskey instead. Packy swears by you. Absolutely swears by you.
Yeah?
<sighs> You handled yourself well on the bank job.
It was fun.
Fun. Too much fun. That's always been this family's problem. Fun, good causes, a good laugh, some stupid dream or some stupid distraction. <laughs> But never any fucking focus. Never.
Hmm, focus.
<sighs> All we've ever been is bitches, working for guineas, working for niggers. Any asshole with a buck, a whole lot spent in a proper manner. Oh, yeah, wine and women as quick as possible, and remain a slave forever.
Very poetical.
Yeah, I know. National tragedy. But I got a plan. You down, friend?
Maybe. What is it?
Well, first up, we gotta create a little problem between the Ancelottis and their Albanian muscle for Jimmy P. You're gonna plant a bomb in Tony Black's car. Be rigged to a phone. Thing will go off when you dial a number. I want it to blow when they get back from their meeting.
So the Ancelottis think the Albanians did it.
Exactly. Bomb's in an alley off of Inchin Avenue. Get it? Give me a call. You know, Packy was right for once. I'm glad you're on board.
No dobra, czyli misja wydaje się być w miarę prosta. Jedyne co musimy zrobić to właśnie podłożyć bombę. Dobra, zabierz bombę z Inchon Ave. Tylko teraz pytanie, ja mam tu jakiś pojazd? Powiedzcie, że ominę jakieś autko. Tu coś stało wcześniej.
This cigarette is my breakfast and lunch.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czy teraz stoi. Ja dupa tam, dobra.
That's the truth. You trying something?
Okej, weźmy sobie tą taksówkę może.
Hey there.
Dobra. Gościu, wywalaj z tej taksówy. <laughs> Lecimy.
Dobra, żeby nie zdążył. A, dobra, nie, nie będzie się pruł do mnie, na całe szczęście. Okej, to lecimy, moi drodzy, po tą bombuszkę całą. Neon drift. Dobra. I skręcamy. No ale tak jak mówię, moi drodzy, odcinek z Maxa Payne'a trzy raczej dzisiaj powinien się już pojawić. Eee, widziałem, że w ogóle ta seria się przejęła bardzo, <laughs> także się cieszę. Eee, ogólnie Maxy Payne'y się u mnie oglądają, także... Znaczy, inaczej, ostatnio się u mnie wszystko ogląda, powiem wam tak. Na kanale mam ostatnio niesamowity, e, jak to się memicznie mówi, stonks. <laughs> Bardzo się cieszę z tego. I powiem wam, zdziwiłem się, że aż kurde dwadzieścia pięć procent ludzi, co mnie ogląda, to kobiety, a niecałe pięćdziesiąt procent to ludzie w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery. Naprawdę się ucieszyłem. Chociaż też jednak na ten wiek trzeba trochę sceptycznie patrzeć, bo każdy sobie może ustawić wiek jaki chce.
So, Jerry, I got this bomb.
All right, listen, the Ancelottis and the Albanians are meeting in Little Italy. Tony's car is parked in an alleyway off of Feldspar Street. Now, you put the bomb in the trunk. Then follow the wise guys from their meeting back to the rest of the crew. Then you blow the bomb. Make sure no one walks away. It's easy, right?
So easy, I don't see why you ain't doing this yourself.
Niko, I wouldn't trust myself with this task. You ain't got a gallon of whiskey in your system, and besides, you're being paid, ain't you? Call me when it's done.
Okej, no w sumie racja, ja też jakbym miał w sobie pięć litrów whisky, to bym najprawdopodobniej już nie żył yy, z przepicia, ale pomijam. <laughs> Ale chyba wtedy też bym sobie nie ufał. Dobra. Nie, moi drodzy, ja, nie, ja, ja do picia się nie nadaję. Zresztą nie lubię alkoholu, naprawdę, jakoś tak, żadnego dosłownie. Nie leży mi zupełnie. Nie, nie, nie wiem, co ludzie w tym widzą, naprawdę. Mi to w ogóle nie smakuje. W ogóle nie piję. Dobra, czasem lećmy. Powiem wam, że raz w życiu, i to było na y, pewnej imprezie, którą bardzo źle wspominam, <laughs> ale już pomijając to, y, na pewnej imprezie, no y, wszyscy po prostu, o kurde, wszyscy stanęli po prostu, wiecie, tak dookoła mnie i tak, no weź ten kieliszek wódki, no weź. Tak sobie myślę, nie, no nie chce mi się, wiecie, to była jeszcze sytuacja, kiedy ja nigdy w życiu się wódki właśnie nie napiłem. I na tej imprezie to było właśnie pierwszy raz w życiu, kiedy ja się napiłem tej wódki. No i wszyscy tak do mnie, no weź, no weź. Ja mówię, dobra, już odpieprzcie się ode mnie, nie? Eee, no to wziąłem. I muszę przyznać, że nie wiem, co ludzie w tym widzą, że się, że się tym tak upijają, naprawdę, bo ja wziąłem tego łyka i tak, no nie wiem, no dla mnie to smakowało jak woda, no ale, ale dobra. No i tak wiecie. <laughs> To jest strasznie głupia sytuacja to była naprawdę. Bo mówię, wszyscy mnie zmuszali rękami i nogami, a... No i się napiłem jakoś tak... Ja się zrobiłem to, żeby już się odwalili ode mnie, bo wiedziałem, że, że się nie odwalą. <laughs> Nie, wyszedłem też stamtąd w miarę wcześniej w ogóle, bo już powiem wam, tragedia to była, naprawdę, tam, tam bardzo źle wspominam <laughs> tamto miejsce. No ale dobra. Jesteśmy. Kurde, jaka fura. Wiecie co, tylko tak z drugiej strony, ja nie wiem, czy to nie będzie głupie, Ja chyba lepiej... Bo nie wiem, czy widzieliście, ale G P S podpowiedział mi, żeby podjechać od drugiej strony. I myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie, bo... What the fuck, czemu to jest hydrant pomalowany włoską flagą? Znowu. Co przez to, że u makaroniarzy jesteśmy? Być może. Dobra. Wolę podjechać tutaj, wiecie, z tego względu, że będziemy jej śledzić. Więc nie chcę, żeby mnie wykryli z automatu, bo to by było głupie strasznie. Dobra, wciśnij E. Okej, znajdź sobie jakiś pojazd i odsuń się. No właśnie. Tak jak myślałem. A nie, mamy tam podjechać. Ale głupie. No serio? Dobra. Kurczaczkiem, myślałem, że właśnie jak tu podjadę, to będę bardziej inteligentny, ale widocznie nie. Dobra. <laughs> Chciałem być inteligentny i mi nie wyszło. Epicko stoję, po prostu zero podejrzeń.
Hey, Big Tone! Did you kick some ass or what?
The Albanians know they got us over a barrel, Sal. At least it's better than dealing with those fucking drunken Irish bastards, though. Forget about it.
Dobra, ja się od razu przygotowuję do zawracania. Śledź Ancelotti, nie daj się zauważyć, dobra. Okej, jak to było, odległość dwóch samochodów się zachowuje, tak? Utrzymuj dystans, no to ja wiem przecież, no jak się kogoś śledzi, to się utrzymuje od niego dystans. Chociaż moim skromnym zdaniem, gdyby się kogoś śledziło, to nie powinno się zachowywać na naturalnie? Tak mi się wydaje, no ale dobra. Ja tam się nie znam. Nigdy nikogo nie śledziłem. <laughs> Dobra. To lećmy dalej. Nią, nią. Okej, ostrożnie. Dobra, myślę, że możemy podjechać powoli. Dobra. Hmm, jakieś radyjko może ciekawe włączmy, co my tu mamy. Powiem wam, ostatnio znalazłem tutaj radio, gdzie ono jest? Yy, Vice City F M właśnie. I tu lecą wszystkie kawałki z Vice City chyba, z tego radia Flash F M. Coś tam słychać, ale ledwo, no bo wiadomo. Prawa autorskie i tak dalej. i tak dalej. No nie mógłbym włączyć tego radia na maksa, bo byłoby tysiąc roszczeń na odcinku, a na to sobie nie mogę pozwolić, bo... Nie, że zarabiam, bo nie zarabiam, <laughs> ale w takim sensie nie mogę sobie pozwolić, że wiecie... Możliwe, że zablokowaliby mi filmik po prostu i by się on przetwarzał kilka godzin z tym wyciszonym fragmentem i byłyby problemy, to dlatego jednak wolę za wszelką cenę unikać takich sytuacji. Whatever it takes. <laughs> To właśnie wolę, no, no chcę unikać przypałów, no po prostu nie chcę, żeby YouTube się do mnie pruł w jakikolwiek sposób. Powiem wam, się trochę boję, że YouTube się do mnie przypruje, jeśli chodzi o odcinek z Maxa Payne'a, bo um, w odcinku z Maxa Payne'a jest um, pewien fragment na gości. <laughs> I mam nadzieję, że YouTube się nie przepruje o to do mnie. Oczywiście nie będę spoilował wam, o co chodzi, ale to, to sobie zobaczycie na odcinku, ale... Ale jest tam takie coś i trochę, trochę to... I trochę tak się zastanawiam, czy YouTube się do mnie nie przypruje. Znaczy nie to, że to ja tam bezpośrednio cycki są pokazywane, czy coś takiego, nie? Ale... Yy, Um, po prostu czasem tam fragmentami coś widać. Przez chwilę. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. No, jedziecie panowie? <laughs> Okej. <laughs> Trochę niecierpliwi są, widzę. To jest ten moment, kiedy mówisz, no teraz jeździmy w G T A jak w rzeczywistości i mija pół minuty i lądujesz na, na tym instrybutorze. <laughs> Czy coś takiego. Tak, wiem, że się mówi dystrybutor. Ale wiadomo, czemu się mówi instrybutor. Ale to jest śmieszne, że koleś przez pewien hit internetu stworzył no, nowe słowo. I wszyscy go używają zamiast tego oryginalnego. <laughs> To jest świetne. Internet pod tym względem to jest cudo, naprawdę. Wiecie, ja sobie nie wyobrażam mojego dzieciństwa bez Kamila Steinbacha, bez, nie wiem, coś typu Srebrnego Breka albo um, kogo tam jeszcze? Albo Rób, Rób Salto Kiemon, Paweł Jumper, no wiecie, jak ja bym tych wszystkich hitów nie obejrzał w dzieciństwie, to, to smutniej by im było, naprawdę. Także z jednej strony trochę się nie cieszę, że zostałem wychowany już w takiej erze, że ten internet miałem od w miarę młodego wieku, ale z drugiej strony brakowałoby mi tych hitów internetu właśnie, jakiegoś Pawła Jumpera i tak dalej i tak dalej. Dlatego mówię, z jednej strony się cieszę, z drugiej nie do końca. Chociaż no nie jestem też takim typowym, jak to się mówi, zoomerem, czyli no nie miałem tego internetu już od samego początku. Tylko miałem go jednak trochę później. Nie miałem też smartfonów od razu i tak dalej. No pierwszego smartfona, jakiego ja miałem, to było w gimnazjum, pamiętam. A, to był czas. <laughs> Pierwszy dotykowy telefon, wow. Dobra, udaj się w bezpieczne miejsce i zdetonuj bombę. Lecimy. Kurde, ale wam opowiadam o moich flashbackach trochę, co? Jakoś tak mnie wzięło. Mam nadzieję, że z chęcią posłuchacie. A, po cholerę ja wysiadam! Niko, zostań w tym aucie. Do Gerry'ego, tak? Książka telefoniczna, Gerry, zdetonuj. Będzie kabum? No, dawać kabuma. Ciekawe, czy będziemy musieli jeszcze kogoś dobić. Mam nadzieję, że nie. Ciep! O kurde, ale walnął. Kurde. Chyba ktoś tam przeżył, co? Tak, zabij pozostałych Ancelotti, dobra. Zrobimy to w taksówce, niech będzie fake taxi, chudź. Lecimy. Dobra, gdzie oni jeszcze są? Pesteczka, ciep. W ogóle, moi drodzy, wiecie co? Powiem wam, że ostatnio mam bardzo taką mm, dużą ochotę. O kurde, policja. E, mam bardzo dużą ochotę nagrać jakąś platformówkę. Nie wiem czemu, jakoś tak mnie na platformówkę wzięło ostatnio.
Dobra, dawaj Niko, dawaj Niko. Eee, pytanie, którędy tu będzie najlepiej wyjechać, bo nie wiem w sumie. Dobra, pojedziemy tędy. Taksówka nie jest co prawda najszybszym pojazdem w grze, ale jakoś chyba sobie damy radę. Ja pierdzielę, ja zrobiłem jedną misję, dopiero już mamy tyle odcinka? Co jest? Cholera, trochę dużo. Wiecie, ja na ten czas patrzę, bo nie chcę, żeby się przedłużyło jak wczoraj. <laughs> Bo jednak mimo wszystko, mm, wiecie... O kurde. Nie, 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 nie. O kurde. Niko, wysiadaj. Dobra, zrobimy to tak. <laughs> Okej. I powinni mi odpuścić zaraz. No, odpuścicie mi panowie? Tak jest, dobra. Okej. Zastąp sobie zapis. Dobra. Dawaj Niko, skaczemy, skaczemy po naszą taksóweczkę. Dawaj Niko. Dobrze. Tu Niko normalnie skacze, w przeciwieństwie do piątki. W piątce się źle skacze.
Jerry, I hit the Ancelotti's crew real hard. Everyone got taken down. The rest of them should think the Albanian muscle is making a play.
Yeah, I knew my brother wouldn't put his faith in a bum. They'll be at them elbows in no time. That's step one of the plan's complete. Come see me. We'll talk about step two.
Dobra. To polecimy sobie jeszcze raz do Gerry'ego. Oznaczę sobie go na mapce od razu. A gdzie my jest? Na której my wyspie jesteśmy? Na tej. Ale widzę, że dojazd jest w miarę szybki do Gerry'ego, bo tu lecimy przez most i już tak naprawdę będziemy. Dobra. Mówiłem tu, co ty, Bruce, chcesz? Gdzie jesteś, N B? Aha, tak, że, że, że wozić się, tak. Oj, kurde, Brucey. Ja nie mam czasu na takie pierdoły. Ja nie, nie wiem, czy ja wam opowiadałem tą historię, ale kiedyś właśnie jak stwierdziłem, a na P S trzy to jeszcze było, a dobra, pojadę sobie z Bruce'em tam y, polatać helikopterem, nie? Bo on tam ma swój helikopter. No, to tak żeśmy polatali, że się rozbiliśmy. <laughs> I zabiłem Bruce'ego. I tyle było. Było śmiechowo, naprawdę było śmiechowo. Ja chyba przy lądowaniu się rozbiłem, z tego co pamiętam. <laughs> Było świetnie, naprawdę. Znaczy wiecie, ogólnie te spotkania z postaciami są oczywiście ciekawe, bo wiecie, oni sobie gadają na przykład o wydarzeniach, które się ostatnio w fabule rozegrały. No ale nie uważam też, żeby to było jakieś, no... Nie wiem, może kiedyś wam to pokażę, nie, zobaczymy. Może jakiś bonusowy odcinek sobie na przykład nagramy z G T A cztery, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, chociaż wydaje mi się, że wiedzą wszyscy, ale jeśli nie, nie wiem, napiszcie na przykład, czy, czy, czy chcecie, czy nie, takie coś, żebym właśnie spotkał się z jakąś postacią, czy może w ogóle cały odcinek jeden na to przeznaczyć, żeby właśnie się pospotykać z postaciami. Napiszcie, czy chcecie, czy nie. Bo mi się osobiście średnio chce, ale jak będziecie chcieli, to spoko. Dostosuję się. No problem, girl. Znaczy, nie ma problemu, widzowie. <laughs> Dobra. Niu, niu.
Prosto w hydrant, ciep. Pamiętam, jak G T A pięć zawsze lubiłem się bawić hydrantem. <laughs> Się, wiecie, wskaki-, wskakiwałem na, na tą wodę i leciałem do góry. Potrzebuję twojego ubrania, butów i motocykla. Okej. Kolejna misja, w miarę spoko.
Oh, there he is. <laughs> The sophisticated European.
<laughs> I don't know about that.
<laughs> So, how are you?
All right, yeah?
Kate, don't stand there talking to him on the doorstep. Ask him in.
Oh, come in. Ma, you remember the boy's friend Nico?
How are you?
Good, and you?
Put it like this. My boys are out of control. My daughter can't find a man, and my husband is in hell. I'm thinking God moves in mysterious ways. <laughs> Oh.
That's Mother for you. Always a joy.
Nico! You made it, huh?
Ah, well, I'll leave you to your men's talk. I hope you impress each other.
Hey, look at me. Yeah. Yeah. I thought so. You'll do fine.
Fine at what?
Some gimp work for the Pegorinos. I owed 'em. Oh, please. I do it myself, but I think I'm being watched by the cops. Someone. I think I'm about to get pinched again.
Shit, really?
Yeah, it's happened before. I keep seeing the same car watching. All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make 'em stop. In the meantime, gonna chill things out for a bit. So, I need your help.
Okay.
Attaboy. Come on, I got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy. Seems like his main motivation is putting his Guernsey crew on par with the five oh families. Ancelotti's being the weakest, he's decided to stir shit up for him. Now, the Ancelottis have an uneasy alliance with some Albanians. They use them as hitmen, thugs, bullies.
I know the type.
Much like Jimmy the Guido uses us. So, what you're gonna do is disguise yourself as an Albanian and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime capo.
Sure. Which Albanian?
Uh, this one.
<laughs> Ja pierdzielę, nie ma to jak skitrać zwłoki w lodówce. Nie? Dobra, wsiądź na motocykl. O, to czekajcie, nie w tą mańkę. Dobra, to lecimy. No bo oczywiście wiadomo, e, muszą pomyśleć, że to Albańczycy zrobili, dlatego musimy się przebrać. Nie, no jazda na motocyklu. No dobrze, niech będzie. Okej. Co to, P C J sześćset, no uda się na miejsce spotkania. Nie, naprawdę, w tej grze motocyklami jeździ się tragicznie. Jeszcze one są takie głośne, cholernie. Dobra. Niu, niu.
W ogóle, moi drodzy, miałbym do was małe pytanko. Mianowicie, znaczy nie wiem, czy mi ktoś odpowie, ale spytać się zawsze mogę, bo komentarzy mimo wszystko dostaję dosyć mało, ale, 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 ale wiem, że oglądacie, bo widzę po czasie oglądania, więc może ktoś mi odpowie. Czy chcielibyście na przykład, żebym nagrał taką gierkę, nie mówię, że ona by się pojawiała codziennie, bo to nie byłby let's play, ale czy chcielibyście, żeby wróciła seria Pograjmy Wy? Mam takie pytanie luźne. Czy chcielibyście, żeby właśnie ta seria wróciła, bo w sumie ostatnio nawet chłopaki do mnie mówili, ej dawaj coś nagrajmy, będzie śmiesznie, nie? Ale no ja osobiście trochę sceptycznie jestem nastawiony, szczerze mówiąc jakoś tak średniawo mi się... Znaczy inaczej, nie, że średniawo mi się chce, mi się zawsze chce, ale w takim sensie, że nie wiem, czy byście wy to chcieli po prostu, nie? Czy, czy byście chcieli, żeby ta e, seria... Ja pierniczę, no nie! I dlatego nie cierpię tych cholernych motocyklów w tej grze. Ja pierdzielę, no.
Would you mind awfully? Let's go!
Tak się beznadziejnie na tym jeździ. Dawaj, Niko. Pierniczy. Wybaczcie za to. No, także moi drodzy, właśnie mam takie luźne pytanko. Czy byście chcieli, żeby seria Pograjmy Wy wróciła? E, ja osobiście spoko, jak najbardziej. Tylko myślę, że ona by wyglądała tak, wiecie co, że na przykładowo w weekendy, sobota, niedziela, e, zamiast... E, bo wiecie, ja w weekendy zazwyczaj e, nagrywam trzy odcinki dziennie, nie? E, no bo mam czas na to, więc mogę sobie na to pozwolić, ale moglibyśmy zrobić coś takiego, że zamiast powiedzmy dwóch odcinków z tej serii, która wlatuje na kanał o jedenastej godzinie, to moglibyśmy zrobić coś takiego, że wtedy by wlatywała seria Pograjmy Wy właśnie. I tak luźne pytanie, co wy na to, czy byście chcieli, czy byście nie chcieli, napiszcie, może ktoś odpowie, mam nadzieję, że odpowie, byłoby miło.
Sneaky scumbag! Tony Black didn't do nothing to nobody who didn't deserve it! What the fuck? We're going to the mattresses for sure!
<laughs> No, o to chodzi, nie? Kurde, Niko, jedz za nim może szybciej, co? Dobra, zabij Frankiego Garona.
Everybody
Kurde, dawaj Niko, jedź, jedź, jedź. Spadł z tego moto... Ło, shit! A dobra, proszę bardzo. Misja zaliczona. Okej, super. Trwa zapisywanko. Dobra, moi drodzy, i myślę, że w tym odcinku to będzie już na tyle. Z tego względu, że nie chciałbym, żeby odcinek się przedłużył tak samo jak wczorajszy. A jeszcze do Gerry'ego zadzwonimy.
Frankie Garone sleeping with the fishes. Anyone who saw us is going to describe the Albanian you got on ice.
All right, nice work. Real nice. I'll let Jimmy P know about that. I'll cut you in on anything he throws my way. I don't know how long I'm gonna be outside, though. I feel like the cops might knock down Ma's door any moment. Take me to the pen.
Good luck with that, Jerry.
Yeah, thanks.
Please, look after my family if I go inside.
Dobra, moi drodzy. I tak, w tym momencie widzę, że mam misję dla Raya i yy, Derika, ale dobra, mówię, tym zajmiemy się już w odcinku następnym, także mam nadzieję, że się wam podobało. Nie krzycz, kobieto! Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i jakby ktoś odpowiedział na moje pytanie, to yy, byłoby też miło. A tymczasem yy, kończymy. Także widzimy się jutro w kolejnym odcinku z G T A cztery. Na razie.